W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O wy wszyscy, którzy idziecie drogą, zobaczcie i przypatrzcie się, czy jest boleść jako boleść moja. Nie zapominaj nigdy na cierpienia Matki swojej, której duszę najświętszą miecz boleści przeszył. Módlmy się. Święta Matko, któraś z rozdartym sercem przyjęła z krzyża ciało Syna i łzami żałości obmywała z krwi najświętsze rany Jego, niech Twoje poddanie się woli Boga, aż do ostatecznej boleści śmierci Syna, wyjedna nam przebaczenie grzechów naszego nieposłuszeństwa oraz łaskę doskonałego wypełnienia woli Bożej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Najboleśniejsza, módl się za nami.